Siemano, z tej strony KS, a to jest kolejny odcinek z Subnautica Below Zero. I w ostatnim odcinku pobawiliśmy się troszkę z wilkami i ciągle jesteśmy w tym pierdalnym lodowym biomie, który nie wiem, kiedy się skończy, ile w ogóle się skończy, może nie, bo teraz wracamy się w stronę naszej bazy już tak teoretycznie, a nawet w stronę Sea Tracka, tylko 100 metrów do niego mam. Co to? Ty, to znaczy, że to są moje pointery z tego narzędzia. Co? Ale... Nie, to nie są moje pointery. To są czyjeś pointery. A, i tutaj jest ten. O proszę. Że ktoś szedł. I z jakiegoś powodu tutaj został... Dobra. Nie zastanawiałem się, czy to mogły być moje pointery, te, które zostawiłem sobie tam na dole w takiej jaskini podwodnej, żeby wiedzieć, jak wypłynąć. No koniec końców się nie przydały, bo wypłynąłem kompletnie z drugiej strony i teraz jestem nawet sam nie wiem gdzie. No ale to tak okazuje się, że to z innego pointery. Czy tak... Ła! Jakkolwiek tego nie nazwać, landmarki. Jest kanion. I tam... Czy mogę dojść tutaj do Sea Tracka? I wtedy... Czekaj, to chyba jest to wejście. I tutaj wtedy jest Sea Track. Tak, i tutaj mam chyba zejście do Sea Tracka. Dobra. Mamy to. Okej, czyli chyba przeszliśmy plus minus cały biom. Dobra. Nie ma co. Czy mam tutaj... Nie, chwilę, ja tutaj mam tylko... Dobra. Wchodzimy. Cofanko. A, dobra, może zanim cofniemy, patrzę, jedna rzecz mi się nie podoba. Narzędzie naprawcze. I pospawamy sobie trochę na dobry początek. No i jedziemy. Meduzy. Okej, no to już wiem, skąd wypływają te meduzy. One po prostu wykluwają się na tym biomie. To było w poprzednim odcinku. Gorąco zachęcam, żeby sprawdzić, gdzie by, no, zahaczyliśmy, powiedzmy, o wylęgarnię tych meduz.
A poza tym, jeśli wam się spodoba ten film, to możecie zostawić tam jakąś łapkę, jakiegoś suba, żeby dostać powiadomienie o następnym odcinku. Pamiętajcie, że jeśli chcecie dostawać powiadomienia, musicie strzelić w dzwona obok przycisku subskrybuj. No a generalnie to zachęcam, bo mi się wydaje, że może to być ciekawe oglądać Subnautica Below Zero z perspektywy osoby, która przez cały ten czas uchowała się od prawie wszystkich spoilerów. Dosłownie nie wiem praktycznie nic o tej grze, oprócz <laughs> tego, co sam już się dowiedziałem. Jedyne, co miałem zlikowane, zanim zacząłem grać, to znałem designy Lewiatanów. I niestety z miniaturek na YouTubie chyba znam design prekursora. Oh well. To nie są jakieś tak bardzo fabularnie krzywdzące mnie rzeczy, że jakoś będę nad tym specjalnie ubolewał. Kurczę, tu jest Seaglide. Czyli w zasadzie darmowy tytan. Nie no, trzeba zbudować moduły ładunkowe do Seatrucka, bo no nie ma szans takie wyprawy. No i oby do Snowfoxa, nie no, raczej wątpię, żeby do Snowfoxa dało się zrobić jakiś moduł ładunkowy. Może być ciężko. Właśnie, będzie teraz trzeba zasadzić cieplnika.
Welcome aboard, Captain.
Jak dobrze pamiętam, tak się to nazywało. To jest konsola ulepszeń pojazdów, no ale to nie jest konsola ulepszeń pojazdów. To jest takie coś. A może tutaj... Mam przypadkiem Base Constructor ze sobą? Nie, schowałem go. Dobra, wyrąbane. Ile tutaj masz energii? Dużo. No to w takim razie, nie wiem, zjem sobie, zbiorę te owoce. Dobra, chwila. Najpierw to ja zrzucę srebro, wszystko tego typu sprawy. Baterię sobie zabiorę, powymieniam sobie ten flakonik lodowy. Też wziąłem, bo chyba będzie gdzieś w craftingu. Zbiorę sobie wszystkie te owoce. Kurczę, dużo ich jest. Może do tamtego wrzucę. Z tego chyba... No tutaj nie ma nic. Generalnie dążę do tego, będę musiał przestawić, bo jak widać nie da się do końca zbierać tych owoców. Dobra. Wezmę jeszcze 3 i wrzucę. I będę musiał skasować jedno drzewo. Dążę do tego, bo będę dążył, żeby skasować w zasadzie wszystkie te drzewa, albo konkretniej to je przenieść. Czy mogę tak to...
Okej, mogę. Muszę teraz znaleźć mój konstruktor baz. I wtedy będę mógł... Gdzie ja go schowałem? Tu mam skaner kolejny. Ja miałem dwa skanery? Może gdzieś znalazłem. A może mam go w EQ, tylko ja jestem ślepy. Mam go w EQ, tylko jestem ślepy, dobra. Rozłożymy sobie tą doniczkę i przestawimy ją trochę szerzej, żeby dało się zbierać spokojnie wszystko. O, i może postawimy sobie nie stylową, tylko standardową doniczkę. No i fajnie. No i teraz możemy wrzucić elegancko cieplnika. No i to powiedzmy, że dobra, to też zbierzemy i tam już nie zbiorę. No i to też się rozłoży. A mogę to tak po prostu? O, mogę też w ten sposób. A to sobie postawimy stylową. Będzie tak niesymetrycznie. I teraz chyba powinienem móc bez problemu już zbierać owoce z obu stron tych drzew. No i dobra, czyli dzisiaj jest odcinek craftingowy z tego co widzę. Wracamy po przygodzie do domu i craftujemy. Zatem co bym chciał skraftować sobie najpierw? Najpierw to zbiorę wodę, bo na pewno się przefiltrowała. Wodę można jeszcze wtedy schować, bo nie jest tak potrzebna. Schowam sobie też te pastylki. Zrobimy sobie szkło. Zrobimy sobie szkło i potrzebuję jednego tytanu. Czy naprawdę wywaliłem? No, <laughs> jeden tytan. I zrobię sobie termos na dobry początek. Ok, na dobry początek wrzucę też baterię do ładowania. Tutaj powymieniam. No i powiedzmy, że w skanerze sobie wymienię. Chociaż to już takie, że nie musiałbym wcale tego robić. Dobra. No i tutaj bateria 79%. No niech będzie. I zrobimy sobie termos. Szkło. I tutaj w wyposażeniu lampa, latarka, nie, termos. O, i tutaj jeszcze zaraz zobaczymy, co tutaj jest. A, futro stalkera śnieżnego. No czyli, no chyba będzie trzeba zabić stalkera. No chyba, że właśnie może jego tych będzie dało się znaleźć? Chyba, że stalkery nie będą tak bardzo, nie no, gonił mnie, ale to chyba, może to będzie tak jak stalker w Kelp Forest. No nie wiem. No ale nie zrobimy sobie na razie kombinezonu cieplarnianego.
Filtrak mógłbym sobie zrobić. Teoretycznie. A filtrak mogę jak nosić? Aha, filtrak noszę tutaj, w miejsce kombinezonu. No to nie, to mi się nie opłaca. Tabletka... Oj, tu... Tabletkę do ustatnienia wody robi się z flakonu lodowego, to akurat go mam. O proszę, usmażony symbiont. Tutaj tylko ryby są. Co ja w ogóle przeglądam? Działko grawitacyjne, to jest coś, co moglibyśmy chcieć. Grzmot będziemy chcieli. Przyrząd nie. Dobra, no to wychodzi na to, że będziemy kraftowali pilot do pęglina i pęglina aktualnie. Czy coś jeszcze? Na razie nie. Dobra, zatem będziemy potrzebowali 2 srebra do zestawu elektrycznego, 2 tytanu, gumę silikonową robi się z wodorostów, tylko z nasion, czy po prostu z... Tak, z nasion. Baterię mamy. No i teraz będzie znowu problem z tym tytanem. Dobra, wezmę sobie tego trochę. Na pewno jeszcze będę, pamiętam, potrzebował smar do Snowfoxa. Zatem zrobię sobie smar. Czemu światło mi miga? Coś mi przywaliło w bazę? I mamy gumy. Schowam sobie to na razie. No i to też mogę w sumie schować. A to... Cieplnik. Chwila. A jak mogę termos wykorzystać? Mogę... Po prostu mam termos zjedz. Ale to termos muszę czymś wypełnić chyba, nie? To miałoby sens. No ale dobra, jak nie to może jakąś kuchnię muszę sobie zbudować. Dobra, nie będę w to wchodził. Chociaż nie no, spróbujmy, zobaczymy, co się stanie. Nie, no nie ma nic. Czyli musiałbym jeszcze najpierw jakiś napój stworzyć. No dobra, ale mamy już termos. Niech, o, tutaj nawet miałem jeszcze nasiona wodorostów. Okej, 2 srebra i tytan. 2 tytanu. No może być ciężko z tym tytanem. No i 3 tytanu i kabel miedziany. Kabel miedziany mogę mieć. A jak nie mam, to zaraz będę miał. Dobra, nie będę tam chyba prawie na pewno nie mam. Tu zrobimy sobie kabel miedziany. Przewód, przepraszam. I będziemy musieli pójść po... To się nagrywa? Nagrywa się. Uff. Będziemy musieli pójść po tytan. No, szkoda, że nie da się postawić jakiejś farmy tytanu.
Gdyby to był Minecraft z piekła rodem, to zaraz bym zobaczył, jak się sztucznie wytwarza tytan. No, pozdrawiam, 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 pozdrawiam w sumie Jogiego, Aogiego, z którym prowadzę tę serię. Minecraft z piekła rodem. Polecam obczaić zarówno na moim, jak i na jego kanale. Ostatnio przenieśliśmy się na streamy, także serdecznie polecam zainteresować się tematem. Generalnie robimy mnóstwo ciekawych rzeczy. Ostatnio właśnie zbudowaliśmy fabrykę, w której robiliśmy diamenty sztucznie, syntetyczne diamenty, ale to jest... Jeśli ktoś lubi Minecrafta z technicznymi modami, to jestem pewien, że się wciągnie. Także wracając do tematu Subnautiki. Gdzie jest tytan? Nie będę kłamał, to jest spore zaskoczenie dla mnie, że <laughs> jest deficyt tytanu. Czego jak czego, ale tytanu w zwykłej Subnautice nie brakowało, ale tutaj? Kurczę, konstruowanie baz może okazać się całkiem uciążliwe w takim wypadku. Czekaj. A, tu jest ta platforma. A może tu złom będzie dookoła tej platformy? Albo chociaż jakieś stare schematy. Dobra, mam światło, to... Ła, ale daje po oczach. Uuu. Ale złomu chyba nie ma. A mogę sobie wyszukać szukanie złomu? Na tym śmiesznym wykrywaczu. Zobaczmy, szukanie fragmentów? Nie. Co tu jest napisane? Badania nad pęglinami. A, proszę, mogę sobie szukać tych jednostek pęglinowych. Kianit, uranit, rubin, nikiel. Jest złom. F, poprzedni. Nie, czekaj. Jest złom. Ale złomu tutaj nie ma. Szkoda. A jakbym tutaj w dół popłynął? Tutaj mogę zdobyć. Zawiera miedź. No dobra, no to miedź może się przydać, ale z tego zawsze dropię więcej tytanu niż miedzi. Tym razem dropnęły dwie miedzie. Więcej nie, no co jest? Nigdy nie miałem takiego dropu miedzi, kiedy jej potrzebowałem. Szalone. Dobra, jest tytan. Mamy tytan. Okej, to mi się podoba. Takie RNG jest znacznie lepsze. O, koral stołowy, ale mamy go dużo jeszcze w bazie, z tego co pamiętam. Dużo, dużo go nałowiłem swego czasu. Ale poza tym chyba mógłbym otworzyć, jakby potrzebował, farmę tytanu. Tytanu. Co takiego tytanu? Korala stołowego. Chciałbym otworzyć farmę tytanu.
W sumie bladderfish. I mają więcej tlenu. Czy tutaj są... O, tu jeszcze jest tlen. Są jeszcze jakieś takie... Jest kwarc. W sumie kwarc też może być potrzebny, też będę go zbierał. Galena, tytan. Świetnie. Więcej tytanu, dobrze. Jest noc, że jest tak ciemno, czy to po prostu jest już tak ciemno? To jest 100 metrów pod powierzchnią wody, to jeszcze nie jest najgorzej, biorąc pod uwagę, że ona jest tak krystalicznie czysta. Czy no, obstawiam, że IRL to już mogło być bardzo ciemno. Ale to Subnautica, no i tu wszystko jest też właśnie elegancko bioluminescencyjne. O, siema. Rekinek. Jest Seaglide, czyli darmowe 2 tytanu. Oraz coś obok, konsola pojazdów. Więcej tytanu. Okej. Fajnie, podoba mi się. Dobry lód. I ruda miedzi. O, i kwipunek jest już pełny. No dobra, no to płyniemy do Seatraka, płyniemy do domu. I mamy 12 tytanów. Jest spoko, ale obstawiam, że miedzi też mamy. No, nie jest źle. Jak coś tu jeszcze wyspotuję. Dobra. Płyniemy. Zatem w sumie zobaczymy się, jak dopłynę. Okej, jestem z powrotem. Dopłynęliśmy.
Welcome aboard, Captain.
Właśnie wpływamy do bazy. No i co? Lecimy. Dalej, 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 dalej. Poproszę pęglina. Ja chcę... O, działko grawitacyjne też mogę już zrobić. A to będę... Dobra, na razie zróbmy pęglina. Jej.
Without spy penguins, scientists may have never discovered that penguins incubate their eggs in small cave burrows, often alongside thermal lily roots.
PDA. No proszę bardzo. I nawet osiągnięcie jest ze skraftowaniem pęglina. No i pilot jeszcze by się przydał do tego pęglina. Obstawiam, że raczej będę mógł je... O, zajmują tylko jeden slot. Dobra, i zobaczmy. Zabaweczka. Jak mogę cię ustawić? Nie mogę cię puścić w bazie? Chyba nie. A pilot? Dobra, nie mogę go na razie użyć. No trudno. Wrócę sobie w takim razie skaner, no i powiedzmy konstruktor baz. No to w takim razie skupiamy się dalej na innych rzeczach. To już możemy sobie odpiąć. No i teraz Snowfox. Dwukrotnie potrzebujemy magnetytu, potrzebujemy... Nie, czekaj, nie gumy, smaru.
Smaru. Magnetyt będzie w tej skrzyni. A baterię po prostu sobie jakąś wyjmę z... Baterię? Nie ogniwo? On jest na baterię? Okej. Snowfox jest na baterię, a nie na ogniwa energetyczne. To jest coś nowego for me. Kurczę. Okej, a teraz trzeba znaleźć moją konsolę pojazdów. Miałem to zrobić już chyba w poprzednim odcinku. Nie, dwa odcinki temu. Czy to było 13 część pierwsza? Kiedy chciałem... O, tam jest. Okej, czyli jest po prostu przy mojej starej bazie. Okej. Dobra. Zapamiętam to. Tutaj mogę skraftować Snowfoxa? Nie. Gdzie się kraftuje w takim razie Snowfoxa? Nie mówcie, że Snowfoxa kraftuje się w tej stacji Snowfoxowej. Nie mogę sobie tutaj skraftować? Serio? Może dokończę te doniczki. Tak o. Będę prowadził ogród. Z czymś, jeszcze nie wiem z czym. Po prostu będę zbierał rośliny i zacznę prowadzić ogród. Wicieńce. O, to jest dobry plan. Wicieńce będę hodował. Na baterie będą. O, no i powiedzmy te trzy sobie... O, nie tak. W ten sposób. Te trzy sobie splantuję. I teraz mogę pobrać ich nasiona. O kurczę, no dobra. I teraz mogę pobrać ich nasiona i... O nie, powyrzucałem je. Dobra, muszę się przyzwyczaić. Jeszcze jedno nasiono. No i w ten sposób założyliśmy plantację wicieńców. 2, 3, 4, 3, 4, raz. No i dobra. No i one będą sobie tutaj rosły. I tak samo jak galareciaki już gotowe do zbioru, ale na razie ich nie potrzebuję. Mogę się napić wody. No nie, no przecież nie kraftuje się go tutaj, no. Czyli, że Snowfoxa może kraftuje się faktycznie w tej stacji Snowfoxowej. Okej, czy tutaj... Tak, wrzucę sobie... No dobra, wrzucę też tego już cieplnika, nie potrzebuję go aż tak. Potem zobaczmy... Czekaj, zostawię sobie tak. Ja tutaj potrzebuję plastil.
A to po prostu jest sztabka tytanu, a bo to Seatruck, a to też jest plasteel, żeby cokolwiek. No i o, czemu oni chcą szkło emaliowane? Dobra. To jest dobry crafting, tylko plasteel pamiętam, że też był jakiś przewalony. Żeby go zrobić. Gdzie jest stacja? Elementy bazy, elementy, moduły, różne. Nie mogę teraz znaleźć tej stacji. O, tu jest konsola Snowfoxa. Tytan razy 2 i zestaw elektryczny. No to bierzemy w takim razie, ok. Żeby eliminować bajzel. Tu weźmiemy sobie srebro. Tutaj weźmiemy srebro. Zrobimy sobie zestaw elektryczny. I wezmę sobie jeszcze radiolatarnię. Tak po prostu, bo wiem, że gdzieś mam i wykorzystam ją. Popłyniemy w... Nie no, miałem gdzieś radiolantern. Chyba że postawiłem. Nie. Chyba że miałem radiolatarnię. A nie, to przecież mogę zebrać tą radiolatarnię baza, ona nie jest przecież do niczego potrzebna. A gdzie ona jest? Tu jest. Dobra, i bierzemy w takim razie Seatrucka. I jak go weźmiemy, to płyniemy w tamto miejsce i testujemy Snowfoxa. I to jest plan. Zatem zobaczymy się, jak już tam dopłynę.
Dobra, znowu jesteśmy w tym miejscu, byliśmy poprzednio, no i wydaje mi się, że jeśli okazuje się, że tutaj na lewo jest takie dobre przejście tych kanionów i tak dalej, to będzie dobre miejsce, żeby postawić sobie... Chwila, gdzie to jest? To jest dobre miejsce, żeby Excuse-moi. To jak ja naprawia, ładuję motocykl Snowfox. No to jak ja mam zrobić tego Snowfoxa? Nie no dobra, może Foundation muszę postawić. Gdzie ja mam tutaj Foundation? A w międzyczasie tu nie ma gejzerów, więc będę musiał polecieć do Seatrucka. Do wody przynajmniej. Bo cieplnik wrzuciłem do generatora. A robi się chłodno.
Dobra. Jesteśmy i szukamy Foundation. Nie no, ślep. Tu jest przecież ołów. O, dobra, lecimy na sam dół. Zobacz, co tutaj jest i mam nadzieję, że będzie tu ołów. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie mogę sobie tego tak po prostu postawić? Dobra, I guess, że trudno, no. Postawię sobie przy tamtym wejściu beacon, żeby nie zapomnieć i tym przykrym akcentem zakończymy ten odcinek. Ja jestem bardzo niezadowolony z tego, jak potoczyła się akcja. No czemu nie mogę postawić tej cholernej konsoli? To znaczy, że nad wodą też będę mógł latać tym motocyklem, skoro on lata? No teoretycznie to czemu nie? Te. No dobra. Kurde. No jakiego mam? Chyba że w konstruktorze Basscraftu jest no Foxa. No nie, to by było głupie. Ech. Dobra. Wystarczy tego dobrego. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapka, suba, co tam ten chcecie, uważacie. No i widzimy się w następnym odcinku. Zatem do zobaczenia. Yo!